Dziś zajmiemy się rozwiązywaniem układów równań. Pokażę metodę podstawiania. Najpierw przepiszę sobie ten układ i pokażę, jak wykonywać taki układ. Mam pierwsze równanie i równanie drugie. Metoda podstawiania polega na tym, że z dowolnego z równań, obojętnie czy z górnego, czy z dolnego, mamy obliczyć albo x, albo y. I zawsze wybierajcie tak x lub y, że jeśli nie ma żadnej liczby obok niego, to najlepiej wyliczyć właśnie tego x. I taką sytuację mamy w pierwszym równaniu. W pierwszym równaniu mamy x bez liczby, bez minusa, to taki jest po prostu łatwiejszy. No więc wyznaczę z pierwszego równania x. Co to oznacza? To oznacza, że wszystkie pozostałe liczby, które są, mają się znaleźć po drugiej stronie. Stoi tu czwórka, a 2y przenoszę na drugą stronę, czyli pamiętam, że jak przenoszę na drugą stronę, zmieniam znak, czyli plus 2y zmienia się na minus 2y. I co teraz robię? Teraz mój x nazywa się 4 minus 2y, czyli ja go tu podstawię pod tego x do drugiego równania. Czyli tak, minusa przepiszę, w miejsce x napiszę tę nową nazwę, czyli te 4 minus 2y, a resztę tą całą przepiszę, czyli plus 3y równa się 1. I teraz pierwsze równanie, nic na razie nie będziemy w nim robić, czyli po prostu przepiszemy. A w drugim równaniu wymnożymy. Minus razy 4 daje nam minus 4, minus razy minus daje nam plus i to będzie 2y i końcówka do przepisania, bo tutaj nic się nie zmieniało. Co teraz muszę wykonać? Teraz muszę wykonać redukcję wyrazów podobnych, czyli pierwsze równanie przepiszę, bo tutaj się nic nie zmieni, ale w drugim równaniu muszę wykonać redukcję wyrazów podobnych. 2y dodać 3y to jest 5y, minus 4 równa się 1. Co teraz mogę zrobić? Teraz oczywiście pierwsze równanie, póki nic nie będziemy wykonywać, na razie przepisujemy, a tu w drugim równaniu zostawimy y po lewej stronie, a minus 4 przeniesiemy na drugą stronę, co da nam 1 plus 4, bo przeniesienie na drugą stronę powoduje zmianę znaku. No i teraz co dalej? Ponownie przepiszemy początek, czyli pierwsze równanie, bo to się nie zmieni, ale co się stanie w drugim równaniu? W drugim równaniu mamy 5y równa się 5. Teraz musimy obliczyć tego y. Tu jest mnożenie, a więc zawsze odwrotne działanie stosuję, czyli jest dzielenie. I jak to wykonuję? No wykonuję 5 przez 5 to jest y, 5 przez 5 to jest 1, bo tak, 5 przez 5 to jest 1, tak? 1y. Mogę powiedzieć 1y albo y. To to samo, a górne przepisuję.
No i teraz podstawiam, teraz już mam y równego 1, podstawiam go tu, miejsce tego y, czyli x jest równy 4, odjąć 2 razy 1 i przepisuję y równy 1. Przepisuję y równy 1, a x wliczam. 4 odjąć 2. 4 odjąć 2 to 2, bo 2 razy 1 to 2. I mamy parę liczb. Rozwiązaniem takiego układu jest x równy 2, a y równy 1. Tak wygląda rozwiązywanie układu pierwszego, teraz drugi. W drugim najpierw oczywiście przepiszemy i co wykonamy? Można wyciągać dowolną, czy x, czy y, obojętnie która z tych, ale zawsze łatwiej jest taką, która nie ma żadnego minusa, plusa. No i łatwiej tu jest wystawić tego x, czyli wyciągnę x, a więc x będzie równe. Co zrobię? Y przeniosę na drugą stronę, czyli tak czwórkę przepisuję, a y przenoszony na drugą stronę ma zmianę znaku, czyli minus zmieniamy na plus, tak? I teraz tego x, który już jest wyliczony, wstawiam do tego równania tu. Czyli co robię? Piszę tak, minus, otwieram nawias i w miejsce x wstawiam nowego x, prawda? Tego, którego obliczyliśmy. Resztę przepisuję. 5y równe minus 16. No i co robię? Najpierw się zajmę tym dolnym równaniem, bo górne będę cały czas przepisywać. Minus razy 4 to jest minus 4. Minus razy y to jest minus y plus 5y równa się minus 16. I co teraz robię? Minus y plus 5y to mamy 4y i przenoszę, no może, no dobrze, przenoszę, czyli minus 16 przepisuję, a minus 4 przenoszę na drugą stronę. Co teraz robię? 4y równa się minus 16 plus 4 to jest minus 12, tak? No i teraz znów, i teraz dzielę przez to, co stoi przy y, czyli przez 4, a więc otrzymuję, że y jest równy minus 3. Wszystkie równania pierwsze, cały czas nic im nie robiłam, czyli obowiązkowo ja je muszę przepisać. Tak? Muszę. Czyli x jest równy 4 plus y. Wszędzie to równanie jest przepisywane.
Tak? I teraz tego y wyznaczonego wstawiam tu. Czyli x jest równy 4, zamiast y wstawiam minus 3, a dolne równanie tym razem przepisuję. To się równa 1. I nie pokazałam w pierwszym przykładzie, ale pokażę teraz. Pokażę, jak można sprawdzić, czy się nie pomyliłam, czy może popełniłam gdzieś błąd. No i jak sprawdzę? Piszę sprawdzenie, biorę mój początkowy układ, czyli ten, i zastępuję wszystkie x jedynką, a wszystkie y minus trójką. Czyli tak, zamiast tego x wstawiam jedynkę, czyli będę miała tak 1. Potem jest minus, tak, w miejsce y wstawiam minus 3, tak, widać, i równać ma się 4. W drugim równaniu minus, otwieram nawias, bo jak minus to lepiej otworzyć, za x wstawiam jedynkę, tu nie był potrzebny akurat, ale to nie ma problemu, dodać 5 razy i zamiast y jest minus 3. Ma się równać minus 16. Jeśli takie sprawdzenie wyjdzie, że lewa strona jest równa prawej, to znaczy, że nie popełniłam nigdzie błędu w obliczeniach. No to sprawdźmy. 1 minus razy minus daje nam plus, czyli mamy 1 plus 3, a 1 plus 3 ma się równać 4. Czy się równa? Prawda. Tu mamy prawdę, więc w porządku. Teraz tu. Minus razy 1 daje nam minus 1 i 5 razy minus 3 daje nam minus 15, ma się równać minus 16. Czy minus 1 minus 15 jest równe minus 16? Prawda. A więc to oznacza, że się nie pomyliliśmy, czyli na pewno układ równań został rozwiązany prawidłowo. Wykonam może szybciutko jeszcze sprawdzenie do pierwszego układu. To wykasuję to rozwiązanie, bo już jest nam niepotrzebne. I pokażę sprawdzenie do pierwszego. Sprawdzenie. A więc to muszę podstawić w miejsce x i y. I proszę bardzo, w miejsce naszego x wstawiam dwójkę. Dodaję 2, bo tu jest 2 razy y, czyli razy 1 i ma się równać 4. A w dolnym równaniu minus x, czyli minus 2, dodać 3 razy 1 ma się równać 1. Sprawdźmy. 2 plus 2 razy 1 to 2, prawda? Czyli mamy, że 4 równe 4. W porządku. Minus 2 plus 3 razy 1 to 3, czyli minus 2 plus 3 mamy 1. 1 ma się równać 1. Wyszło? Wyszło. To znaczy, że pierwszy układ również prawidłowo został obliczony. Wyczyszczę tablicę, żeby nam tu było dużo miejsca do pisania i robimy kolejny układ. Układ numer 3. I proszę bardzo. Przepisuję.
I wykonam kolejno obliczenia. I co muszę wykonać? Wybrać albo x, albo y do obliczenia. I teraz jak to robię? No, mogłabym wybrać trójkę, dwójkę, piątkę, ale jest sam y. Lepiej zawsze wybrać takiego wolnego bez liczby, bo po prostu łatwiej się wylicza. Czyli co wykonam? Minus y zostawię po tej stronie, minus jedynka stała, tak, ta, tu. Przenoszę 3x na drugą stronę, czyli zmieniam znak. Tak? I dolne równanie bez zmiany przepisuję. I co teraz? Teraz podzielę przez minus 1, żeby pozbyć się minusa, bo mam dostać samego y. Nie z minusem, z plusem, z dwójką, z piątką, po prostu ma być sam. Minus dzielony na minus daje nam plus y. Minus na minus daje nam plus 1, minus na minus daje nam plus 3x. W takim razie mogę już tego y, to jest nasz nowy y, tak się nazywa nowy y, i jego mogę podstawić tu, czyli 2x minus 5 i w miejsce y wstawiam w nawiasie. Najlepiej pamiętać, że w nawiasie, wtedy się nie pomylimy, a resztę wszystko przepisuję. No i w pierwszym równaniu nic się nie będzie zmieniało, czyli 1 plus 3x, a w drugim wykonuję działania. 2x przepisuję, bo tutaj nie mam co do wykonania. Trochę taki krzywy mi ten x tu wyszedł, poprawimy go. I mnożę to razy to, czyli mam minus 5 razy 1, czyli minus 5. I to razy to. Minus 5 razy 3, czyli mam minus 15x. Równać musi się minus 5, tak jak tu mam podane, tak? No to dalej. Przepisuję. I teraz co wykonuję? Wykonuję redukcję wyrazów podobnych. Czyli 2x odjąć 15x to jest minus 13x, tak? I jeszcze minus 5. Ma się wszystko równać minus 5, tak? Dobrze, no to teraz dalej. Przepisuję pierwsze równanie, a w drugim przenoszę, tu uwaga minus, bo tak mi się zlał trochę, przenoszę do, napiszę to ładnie, żeby było widać, minus, na drugą stronę, czyli mam minus 5, to jest to minus 5, a to przenoszę i zmieniam znak, czyli jest plus 5, tak? Czyli mam plus 5. Tak, i teraz Możemy to policzyć. Coś mi się tutaj... Czyli mamy, że będzie minus 13x równa się, jak minus 5 przeniesiemy do tej minus piątki, o której mówiłam, to będzie minus 5 plus 5, tak? Czyli otrzymamy, że minus 13x jest równe 0. A więc górne równanie nieruszone zostanie przepisane, tak? No to teraz wystarczy dowiedzieć się, ile to będzie x. To trzeba, jak tu jest mnożenie, podzielić przez minus 13. No i teraz, jeżeli podzielę przez minus 13, to minus 13 na minus 13 daje mi 1x, a 0 dzielone na minus 13 to po prostu 0. I tu układ przepiszemy, tak? No i teraz y jest równy 1 plus, podstawimy w miejsce x 0, czyli 3 razy 0, a więc wynika z tego, że y jest równy 1, bo 3 razy 0 to 0 i po prostu tyle. Sprawdzimy na wszelki wypadek, zawsze sprawdźcie, wtedy będziecie pewni, czy wszystko jest w porządku. Czyli wracamy do naszego układu tu i w miejsce x wstawiamy 0, a w miejsce y wstawiamy jedynki. Czyli 3 razy 0 odjąć 1 równa się minus 1. Popatrzcie, pod x 0, pod y minus, pod y 1, przepraszam, bo tu jest jedynka, tak? I teraz w dolnym równaniu pod x 0, pod y, tu jest minus, może ja to wytrę znowu, żeby nie było niejasności zapisu, czyli minus 5 razy 1 ma się równać minus 5. I popatrzmy. No wiadomo, że to jest 0, czyli tego nie ma. Minus 1 jest równe minus 1 jest. Minus 5 jest równe minus 5 jest. Znaczy, że na pewno prawidłowo rozwiązany został ten układ. Wyczyszczę tablicę i po wytarciu zrobimy przykład czwarty. Przepisujemy. I teraz ja zamienię sobie, chociaż może nie, mamy x i y i tu x i y, ale ten x jest wolny, więc ja tego x sobie wyznaczę. Czyli w górnym równaniu nic nie wykonam, a w dolnym wykonam wyznaczenie x. Czyli x jest równy minus 12, przeniosę szóstkę na drugą stronę, czyli będzie minus 6y. Zmiana strony, zmiana znaku, czyli na pewno przenosimy, tak? A tutaj pozostanie bez zmiany.
Dobrze. No i teraz co? Teraz musimy w miejsce x podstawić to, co tutaj nam wyszło, tak? Czyli minus 0,5 razy minus 12 minus 6y, tak? I przepisujemy końcówkę minus 3y równa się 6. X równa się minus 12 minus 6y. Wyliczamy. Minus 0,5 to jest jakby była 1 druga, tak? 1 druga. Czyli minus razy minus daje nam plus, 1 druga razy 12 to po prostu 6. Minus razy minus daje nam plus, 1 druga razy 6 to 3y. Minus 3y ma się równać 6. I dolne równanie przepisujemy. I co otrzymujemy? Okazuje się, że te liczby nam się kasują i dostajemy, że 6 jest równe 6. A więc to oznacza, że dla dowolnego y, bo y nam się skasował, czyli dla dowolnego y, y należy do r, x są zależne od tego y i taki układ ma nieskończenie wiele rozwiązań. Tak, taki układ nazywamy układem, który ma nieskończenie wiele rozwiązań, czyli za y wolno podstawić dowolną liczbę, obojętnie jaką podstawimy, taka będzie dobra. No to przejdźmy do kolejnego przykładu. Ja wykasuję tu z tablicy, żeby nam było lepiej wszystko widoczne. I kolejny przykład to przykład numer 5. 5x odjąć y równa się 2 minus 10x plus 2y równa się 4. I co teraz wykonam? No i oczywiście wykonam obliczenie obojętnie jakie. Mogę wyciągnąć albo x, albo y. Przypominam, że jeśli jest jakiś wolny, to lepiej wziąć tego wolnego. Jest tu ładny wolny, można go wziąć, ale można też zrobić inaczej. I ja teraz pokażę, że zrobię inaczej. Obojętnie z którego z równań wyciągnę albo x, albo y. No i załóżmy, że nie zauważyłam tego wolnego y, czyli wyliczę z górnego x. Czyli co? Dwójkę przepiszę, a y wystawiam na drugą stronę, a więc zmieniam znak. Czyli minus zamienia się na plus. Dolne równanie nieruszone zostaje przeze mnie po prostu przepisane. I teraz podzielę to wszystko przez 5, żeby dostać wolnego x. Czyli mamy 2 piąte plus 1 piąta y. Tak? I teraz tego x wstawimy do dolnego równania, czyli minus 10 w miejsce x wstawiamy całe to, czyli 2 piąte plus 1 piąta y i resztę przepisuję, plus 2y ma się równać 4. I co teraz? Teraz po prostu pierwsze niezmienne przepisuję, a w drugim mnożę 10 razy 2 piąte. Po pierwsze to minus. Minus razy plus daje nam minus. Ustaliłam znak, teraz mogę robić dalej. To jest tak, jakby było 10 pierwszych, tak? Tu mogę dopisać. Dziesiątkę z piątką mogę skasować, skrócić, czyli to będzie 1, a tu będzie 2. 2 razy 2, 4, czyli mamy 4 całe, tak? I teraz dziesiątka z piątką znowu mogę skasować, bo mnożę teraz to, tu. I dostanę 2, tak? Czyli mam minus 2y. Czemu minus? Bo minus razy plus daje mi minus. Plus 2y równa się 4. No i mam sytuację, że znowu mi się skasowało, tak? Ale wyszło mi, że minus 4 jest równe 4. Czy to prawda, że minus 4 jest równe 4? Tu x jest równy 2 piąte plus 1 piąta y, a tu minus 4 równe 4. Czy mam prawdziwe równanie? Czy mogę powiedzieć, że wszystko się z nim zgadza? I tu musimy się zastanowić, czy to jest dobrze zrobione, minus 4 równe 4 i co z tym fantem dalej zrobić. No więc, jeżeli wychodzi nam sprzeczność, to taki układ nie ma rozwiązania, tak? Czyli brak rozwiązania, bo doszliśmy do sprzeczności minus 4 równe 4. Nie ma rozwiązania taki układ. Gdyby było 4 równe 4 bądź minus 4 równe minus 4, taki układ posiadałby rozwiązanie. Ostatni przykład. Przepiszę i wykonamy. No i teraz, obojętnie z którego z równań znowu coś można wyciągnąć. Wyciągnę sobie z górnego x, to będzie 6 minus 2y. Przenosimy na drugą stronę, zmieniamy znak i w miejsce dolnego wstawimy to, co wyliczyliśmy, czyli 6 minus 2y i jeszcze minus 2y, bo przepisuję, równa się 1. Przepisuję górne i mam minus razy 6, czyli minus 6, minus razy minus daje nam plus, 2y minus 2y równa się 1. Kasują nam się znowu i znowu doszliśmy do sytuacji, że zostały nam same liczby.
Jeśli zostaną nam w układzie same liczby, to mamy tylko dwie możliwości. Albo będzie brak rozwiązania, albo będzie nieskończenie wiele rozwiązań. Jeśli dochodzimy do sprzeczności, to mówimy, że mamy brak rozwiązań takiego układu. Czyli układ jest sprzeczny po prostu. To wszystko, jeśli chodzi o te przykłady. Dziękuję bardzo.